Szanowni Państwo, ULTRACOAT Master Wash. Piana aktywna tutaj o zasadowym pH, która może Wam posłużyć jako prewash, jak również jako piana aktywna, taka puszysta jak zawsze. No a ja co? Nie przedłużając, chcę Wam przybliżyć jakby tutaj w części praktycznej właśnie sylwetkę tego produktu, więc zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, rozcieńczenie od jeden do dziewięciu, tego co nam tutaj podaje producent, do jeden do osiemdziesiąt, więc jest to produkt dość wydajny. Ja w tym najwyższym stężeniu go nie próbowałem, ale co? Skorzystałem sobie tutaj z opcji, jeżeli chodzi o aplikację właśnie pianownicą P A i stężenie, jakie akurat ja tutaj użyłem, było jeden do dziesięciu. Piana jest dość obfita, fajnie, dobrze trzyma się tego lakieru, ona jest w miarę stabilna i to tutaj daje się zauważyć właśnie w tej części praktycznej, ale jakby niby samochód nie był taki mocno zabrudzony. Miałem wrażenie, że to jest takie no tygodniowe, dwutygodniowe zabrudzenie gdzieś tam po deszczu, wiadomo, ten cały syf, co się zbiera. Pod paluchem nie chciał to za bardzo schodzić, a po samym tym prewashu jakby też tutaj zbyt wiele z tego nie zeszło, więc uważam, że jest to taka piana mocno bezpieczna, ale nie jest też mocno agresywna, przynajmniej w tym stężeniu. Oczywiście tutaj też zalecane jej użycie jest jako oprysk, czyli ten produkt będzie się sprawdzał akurat tutaj w okresie jesienno-zimowym, gdzie piany aktywne z powodu niskich temperatur mogą się nie sprawdzić, więc szybko prawo, lewo sobie opryskujecie z atomizera. Tutaj też stężenia są właśnie podane dla tego typu prac. No i myślę, że w tym przypadku mogłoby to zagrać troszeczkę lepiej, ale ja z racji tego, że też było jeszcze w miarę ciepło, chciałem wykorzystać pianownicę i pokazać Wam, że ta piana może być też wizualnie fajna, bo w ostatnim czasie te wszystkie piany były takie średnie, bym powiedział, jeżeli chodzi o wizualizację, a w tym przypadku ja już tutaj tego UltraCoata używam dość długo i powiem Wam, że jeżeli chodzi o taką pianę taką stabilną, delikatnie puszystą, nie o piankę do golenia, to akurat tutaj Master Wash jest bardzo dobrym rozwiązaniem z racji swojego stężenia, jak również zapachu i tej całej wizualnej otoczki. Także szanowni Państwo, UltraCoat Master Wash, ja Was pozdrawiam i widzimy się jak zawsze w kolejnych odcinkach. Na razie.